Skrzynia biegów z mojego Porsche to pięciobiegowy manual. Dosyć rzadka rzecz, ponieważ większość 911 z tego roku ma 4 przełożenia. Taką skrzynię należałoby rozebrać w drobny mak i wymienić wszystkie części. Tyle, że najtańszy zestaw do takiej weryfikacji kosztuje 10 tysięcy złotych. A na tym etapie muszę każdą złotówkę oglądać z dwóch stron. Mam nadzieję, że skrzynia jest w niezłym stanie. Dlaczego? Dlatego, że widzę tutaj dosyć świeży wspornik wałka sprzęgłowego, a sama skrzynia jest sucha. Więc jest nadzieja, że wystarczy ją tylko i wyłącznie oczyścić i wymienić uszczelniacz wybieraka. To jest jedyne miejsce, gdzie ta skrzynia cieknie. Na szczęście wybierak nie ma żadnego luzu góra-dół, czyli wymiana uszczelniacza powinna ten temat załatwić. Po zdjęciu dekla oczywiście ocenię olej. Jeżeli tam będą opiłki metalu, to niestety dycha będzie mało, żeby tę skrzynię naprawić.
Bądźmy dobrej myśli. Co w końcu może być nie tak z 50-letnią skrzynią auta o nieznanej historii? A tak na poważnie, przekładnie te są uznawane za trwałe i solidne. Jeśli auto nie było przesadnie katowane i ktoś chociaż czasem wymieniał olej, to jest szansa, że w środku nie będzie mielonki. Olej, który wypływa z przekładni, wygląda bardzo zdrowo. Adam szuka w nim opiłków i ewentualnych ciał obcych.
Wiecie co? Jest bardzo dobrze. Tutaj nie ma żadnych uszkodzeń. Wszystkie przełożenia ładnie wyglądają, a środek wygląda na pewno dobrze, bo olej jest czysty, a w deklu nie ma żadnych osadów. Żadnego pyłu, takiego ścieru z przełożeń. To oznacza, że ta skrzynia jest w dobrej kondycji. Więc wystarczy mycie, uszczelnienie i świeży olej. I moim zdaniem posłuży lata. To dobra wiadomość.
Czyli nie zawsze ze wszystkim idzie pod górę. Na tej dobrej wiadomości Adam zaoszczędził przynajmniej dychę. Zaraz zobaczymy przedsmak tego, jak skrzynia będzie wyglądała po oczyszczeniu. Adam pokaże to na przykładzie dekla. Najpierw zabiera go do myjki chemicznej, by pozbyć się tłuszczu i powierzchownego brudu. Teraz element trafia do piaskarki. Adam używa delikatnego ścierniwa i niskiego ciśnienia, by nie uszkodzić aluminium. Spójrzcie, jak wygląda teraz. Jak świeżo odlany w fabryce. Udało się nawet zachować czytelne oznaczenia.